Ok, zaczynamy dzień trzeci. Dzisiaj pogoda gorsza, trochę chłodniej, ale działamy dalej. Dzisiaj od rana zajmiemy się montażem LEDów, całej instalacji i też instalacji pod pompę wody. W tym celu już zaczniemy pierwszy montaż LEDów. Zdemontowałem z tyłu jedną jakby tą naszą, nie wiem jak to nazwać, nerkę, element Shadowline'a. Tutaj będzie przyklejony pasek LEDów i gdzieś tutaj zejdziemy z instalacją, żeby przebić się do środka. No i dalej już pod włączniki, będzie wyłączany, włączany stop. Także tak to będzie wyglądać. Także zaczynamy. Trzeba najpierw wyczyścić tutaj ten nasz dach, to miejsce, gdzie to będzie przyklejane, żeby to się ładnie przykleiło, odtłuścić. No, także wszystko zobaczycie w filmiku. Także zaczynamy dzisiaj. Dobra, LEDy mamy gotowe, jak widzieliście. Zaczynamy brać się za montaż pompy elektrycznej wody. Tej tutaj dokładnie. I już wstępnie Wyliczyłem kable, znaczy no rozłożyłem kable, które później trzeba będzie ładnie zakamuflować w peszel, który już tutaj mam. Podłączyć nowe węże, sprawdzić układ, zalać układ, odpowietrzyć i generalnie została nam tylko nieszczęsna skrzynia, na którą cały czas czekamy na nowe łożysko. I myślę, że dzisiaj skończymy wszystko i jeszcze może uda nam się odpalić dzisiaj, że byłoby super. Jesteśmy już teraz na końcowym etapie tak naprawdę. Układ chłodniczy mamy gotowy, pompa podłączona, sprawdzona. Zostało nam tylko zalać to płynem. Razem z tatą wkładamy skrzynię i może odpalimy.